Halo, halo, witamy Państwa przed telewizorami bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny, pogodny dzień i zapraszamy na kolejną dawkę piłkarskich wrażeń. Dzisiejsze spotkanie skomentują dla Państwa Dariusz Szpakowski i jak zwykle siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Przed nami spotkanie ligowe. Zapowiada się świetny mecz.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. I jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala. Obyśmy mieli tu emocje.
Gospodarze dziś w następującym składzie. Trener zdecydował się na ustawienie cztery cztery dwa z linią pomocy ustawioną w kształcie rombu.
Tak, obrona dostaje dodatkowe ubezpieczenie w postaci tego defensywnego pomocnika, który stanowi poważną przeszkodę na drodze rywali. Dzięki niemu defensorzy mogą łatwiej trzymać linię.
Śląsk Wrocław zagra dzisiaj w ustawieniu widocznym teraz na Państwa ekranach. Trener postawił na system cztery pięć jeden. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na cztery trzy trzy. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Mecz się rozpoczyna. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Ma sporo możliwości. Ciekawe, jak to rozwiąże. Teraz na pewno! Koniuszkami palców sięga tej piłki. Krótko rozegrali ten rzut rożny. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Piłka ląduje za linią końcową. Za chwilę bramkarz wznowi grę.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Guillermo Cotugno. Mączyński. Spójrzmy na to podanie. Krzysztof Mączyński. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Co teraz wymyśli? Ładne, udane przejęcie. Czy będzie prowadzenie? Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Zobaczymy, co teraz zrobi. Piłka krąży od nogi do nogi. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Zobaczmy, co zrobi. Ma piłkę, co teraz zrobi? Obrońca wyjaśnił niebezpieczną sytuację. Brawo dla liniowego, jest spalony. I piłkę przejmują rywale. Ładnie po skrzydle. Radecki. Coś może się z tego rozwinąć. Oj, zupełnie nie wyszła mu ta główka.
Niestety, czy to źle się wybił, czy nie trafił odpowiednio głową, w każdym razie posłał piłkę nie tam, gdzie planował.
Ależ teraz luka na skrzydle. Mają liczebną przewagę. Co teraz zrobi? Jest dobrze. To musi być gol! Bramkarz wybronił ten strzał. Trzeba to dobrze rozegrać. Robert Pich. Rozgrywają. No, prawie, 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 ale prostopadłe podanie. Będzie groźnie. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ma teraz miejsce na skrzydle. Krzysztof Mączyński. Ależ przeczytał to jak profesor.
Dzisiejszy mecz jest tak wyrównany, że koneserzy futbolu mają prawdziwą ucztę. Mniej zadowolony będzie zwykły kibic, który miałby chrapkę również na bramki.
Radecki. Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. Piłka na dalszy słupek. Gol dla Śląska! No naprawdę, bardzo dobre rozegranie i piękny gol.
Krótkie dośrodkowanie i jest gol.
Właśnie taką piłkę nożną chcemy oglądać. Co za główka, kapitalna bramka. Znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. I tak oto tracą piłkę.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Podanie skutecznie zablokowane przez obrońcę. Mamy chwilę na obejrzenie bramki dającej prowadzenie.
Ależ oszukał tu bramkarza, posyłając piłkę głową w sam środek bramki.
Dogranie piłki z rzutu rożnego. Oj, zupełnie nieudana główka. Piłka daleko od bramki. Takiego uderzenia właściwie nie warto komentować.
No przyznajmy, nie miał łatwo. Rywal nie ułatwił mu złożenia się do tego strzału. Zrobił co mógł, ale wyszło bardzo kiepsko.
Tracą piłkę po tym podaniu. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Świetny przegląd pola. Świetnie, brawa dla bramkarza. W powtórce dokładnie widać, jak zmarnował tę sytuację.
Za bardzo się podekscytował, tymczasem wystarczyło spokojnie przymierzyć i byłaby łatwa bramka.
Próbował, ale nie udało się. Będzie chyba podawał. Niestety strata piłki. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejną.
Mecz się rozpoczyna. Ma sporo możliwości. Teraz na pewno! Koniuszkami palców sięga tej piłki. Krótko rozegrali ten rzut rożny.
Piłka ląduje za linią końcową. Za chwilę bramkarz wznowi grę. Coś może się z tego rozwinąć. Oj, zupełnie nie wyszła mu ta główka.
Niestety, czy to źle się wybił, czy nie trafił odpowiednio głową, w każdym razie pos...
Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. Piłka na dalszy słupek. Gol dla Śląska! Oj, zupełnie nieudana główka. Piłka daleko od bramki. Takiego uderzenia właściwie nie warto komentować.
No, przyznajmy.
Świetny przegląd pola. Świetnie, brawa dla bramkarza. W powtórce dokładnie widać jak... No i rozpoczynają drugie czterdzieści pięć minut.
Zobaczymy, co pokaże Śląsk po przerwie.
Guillermo Cotugno. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Erik Exposito. Zobaczmy, co zrobi. Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym uderzeniu.
Pełna zgoda. Nie wiem, czy nieczysto trafił głową w piłkę, czy po prostu mu ten strzał nie wyszedł.
No niestety, tym razem nie udało się. No nie trafił tutaj główkując najlepiej. Powinien postarać się uderzyć celnie, a tak posłał piłkę obok słupka. No i strata piłki. I piłkę przejmują rywale. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Co teraz wymyśli? Ładnie pomyślane. Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię. Popatrzmy jeszcze raz, ile tutaj przebiegł. Obrońcy niezdolni byli go zatrzymać. Popis indywidualnych umiejętności zwieńczony bardzo ładnym golem. Takie rajdy nie zdarzają się na co dzień.
No i wracamy właściwie do początku. Jeden do jednego. Kolejne celne podanie potwierdza swoje nieprzeciętne umiejętności. Robert Pich. Guillermo Cotugno. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Będzie zmiana zawodnika. No, za jednym pociągnięciem trener wykorzystuje limit zmian. Powinien dośrodkowywać. I tak oto tracą piłkę. Ma sporo możliwości. Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. Co teraz zrobi? Uwaga, mamy strzał. Ależ to wybronił! Co za interwencja, proszę państwa! Koledzy z zespołu są jego dłużnikami.
Takie parady można oglądać bez końca. Wspaniale się zachował przy tym strzale.
Wycofuje głową do kolegi. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Robert Pich. Ciekawe, jak to rozwiąże. Może dośrodkowywać. Erik Exposito. Rzut wolny dla Śląska.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Centra w pole karne. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. A jakim cudem to obronił! Nie miał prawa sięgnąć tej piłki. No tak, widzimy w powtórce. Mocny strzał, precyzyjny, ale też znakomicie broni bramkarz. No, w powtórce widać strzał świetny, techniczny, ale czujność wykazał bramkarz. Popatrzmy na powtórkę. Świetny strzał z dystansu, ale jeszcze lepsza obrona. Ależ wyczuł bramkarz tę piłkę. Popatrzmy w tej powtórce. No, świetnie to zrobił. Dośrodkowanie z rożnego? No, gdyby to mu się udało, byłby fantastyczny gol, ale taką główką tylko się ośmieszył.
Był tam naciskany, nie miał łatwej sytuacji. W sumie należą się brawa za odważną próbę. Wykazał inicjatywę, ale tym razem nie wyszło.
Tracą piłkę po tym podaniu. Zobaczymy, co teraz zrobi. Teraz na pewno! No, zatrudnił bramkarza, ale realnego zagrożenia nie było. No i strata piłki. Trochę się zbliżył do pola karnego. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Ma piłkę, co teraz zrobi? Będzie bramka! Dobrze teraz bramkarz! Zagranie z rzutu rożnego przed pole karne. Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. Od dłuższego czasu utrzymuje się wynik remisowy, no ale końcówka będzie pasjonująca. Obrońca na posterunku.
Czas nieubłaganie płynie. Mamy remis. Kibiców to nie zadowala. Wspierają gospodarzy, by walczyli o wygraną.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? To musi być bramka! Co też musi dziać się teraz w jego głowie, to była fantastyczna sytuacja.
Musi się otrząsnąć i szybko wrócić do siebie. Mecz się jeszcze nie skończył.
Ostatnie pięć minut przed nami. Może coś z tego będzie. Czeka na nadbiegających kolegów. Podaje z powrotem. Mają teraz trochę miejsca. No, wyglądało groźnie, ale nie wyszła im ta kontra. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. To musi być gol! Udanie broni, piłka cały czas w grze. Ach, szkoda, niestety, nie ma bramki.
I piłka wybita do przodu. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Co teraz wymyśli? Ale z jaką łatwością obronił tę główkę.
Nawet się nie spocił. Muszą się bardziej...
Koniec walki na dziś. Tym razem zwycięzcy nie wyłoniono. Remis. Myślę, że wynik jest dobrym odzwierciedleniem wyrównanej gry w tym spotkaniu.
I do samego końca meczu żaden z zespołów nie miał widocznej przewagi.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Świetnie udało mu się zdobyć dla zespołu bramkę, jednak jego wysiłki okazały się niewystarczające do pokonania rywali.
Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. Piłka na dalszy słupek. Gol dla Śląska! Oj, zupełnie nieudana główka. Piłka daleko od bramki. Takiego uderzenia właściwie nie warto komentować.
No, przyznajmy.
Świetny przegląd pola. Świetnie, brawa dla bramkarza. W powtórce dokładnie widać jak... Co teraz wymyśli? Ładnie pomyślane. Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój...
Uwaga, mamy strzał. Ależ to wybronił! Co za interwencja, proszę państwa! Koledzy z zespołu są jego dłużnikami. Centra w pole karne. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. A jakim cudem to obronił! Nie miał prawa sięgnąć tej piłki.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? To musi być bramka! Co też musi dziać się teraz w jego głowie, to była fantastyczna sytuacja.
Musi się otrząsnąć i szybko.
To musi być gol! Ach, szkoda, niestety, nie ma bramki.